Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym codzienniku. Dzisiaj mamy wtorek, dziesiątego sierpnia, święto świętego Wawrzyńca, diakona i męczennika. Zanim przeczytamy Ewangelię, która jest przeznaczona na dzień dzisiejszy, zapraszam Was do wspólnej modlitwy na początku tego naszego rozważania. Pomódlmy się słowami psalmu, który jest przeznaczony na dzień dzisiejszy, który z pewnością gdzieś tam czytaliśmy, czy może śpiewaliśmy w czasie, w czasie liturgii słowa, w podczas Eucharystii. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi, dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Dzisiejszy fragment pochodzi z dwunastego rozdziału Ewangelii według świętego Jana. Będzie tutaj troszeczkę o umieraniu, o tym, do czego prowadzi pewnego rodzaju rozkład, ale rozkład taki w wydaniu Bożym. Ale to za chwilę. Najpierw wsłuchajmy się w słowa dzisiejszej Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno. A jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Moi drodzy, tak sobie myślę, że w chrześcijaństwie, tym naszej drodze wiary, najważniejszy jest Jezus Chrystus. Bez Niego, bez odniesienia do, do Jego osoby, nasza droga wiary jakby nie ma sensu. I to jest jakby przeciwstawienie się temu, co proponuje dzisiejszy świat. No bo dzisiejszy świat jakby cały czas zachęca nas do tego, żebyśmy bardziej wpatrywali się w siebie. Dzisiaj mamy taką erę sukcesu, tak? Jakiegoś samorozwoju. Cała ta filozofia, w której żyjemy, cała filozofia tego świata jakby cały czas powtarza nam: wpatruj się w siebie. To ty jesteś jakby centrum świata, to ty jesteś tym kimś najważniejszym w tym świecie.
I to często jest powodem wielu ludzkich dramatów, tego, że człowiek gubi się w tym świecie, tego, że wciąż goniąc za szczęściem nie potrafi tego szczęścia znaleźć. Gubi się, jakby ciągle chwytając się różnych takich rozwiązań, które mają mu przynieść szczęście, ale w ostateczności prowadzą go do jeszcze głębszej frustracji, do jeszcze większej depresji, do jeszcze większego poczucia bezsensu i, i tak naprawdę człowiek gdzieś gubi sam siebie. Natomiast kiedy Jezus Chrystus przyszedł na świat, kiedy Bóg stał się człowiekiem, przychodzi, przynosi człowiekowi jakby zupełnie nową jakość spojrzenia na swoje własne życie. I On mu przynosi pewien wzór człowieczeństwa, który prowadzi do odkrycia tak naprawdę sensu swojego własnego życia. I dlatego Jezus Chrystus jest dla nas pewnego rodzaju wzorem. Dlatego On siebie stawia w centrum. To nie jest jakby Jego taka chęć uzyskania jakiegoś, jakiegoś hołdu od ludzi, zebrania wokół siebie czcicieli, którzy będą mu składać hołdy, będą mu składać ofiary i to będzie w jakiś sposób go budować. Nie. Tylko Bóg, stając się człowiekiem, przyjmując naturę ludzką, to On daje nam to człowieczeństwo jako pewnego rodzaju wzorzec. Czyli możemy się na tym, wzor, na tym wzorze, tak, oprzeć, możemy z niego czerpać może nie tyle źródło, co pewnego rodzaju wskazówkę, drogę dla swojego własnego człowieczeństwa, bo życie nasze jest drogą, jest pewnego rodzaju pielgrzymką, jest pójściem troszkę w nieznane. I dlatego dzisiaj Jezus mówi e, takie słowa: kto, kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. Jezus tutaj nie precyzuje dokładnie, gdzie On będzie, gdzie On będzie się znajdował, tak? Czyli On jakby pokazuje nam tutaj pewnego rodzaju taką drogę, która jest drogą w nieznane, ale która opiera się na, na pewnego rodzaju zaufaniu. I jakby punktem wyjścia, czy można powiedzieć punktem centralnym dla życia chrześcijanina, dla, dla człowieka wierzącego jest krzyż. Dlaczego? Dlatego, że na tym krzyżu dokonało się nie tylko nasze zbawienie, ale tam też Jezus pokazał to, co jest istotą naszego ludzkiego życia. A istotą ludzkiego życia jest miłość. Ale nie miłość taka, wiecie, w pojęciu takim płytkim, jako sentymentalnym, ale miłość, która jest tak naprawdę darem, która jest ofiarą. Bo Bóg daje nam siebie w miłości. I Bóg ofiarował nam siebie w miłości. Chce, żebyśmy ten dar przyjęli, dar miłości. A On najpełniej dokonał się właśnie na krzyżu. Tam, gdzie dokonało się, dokonało się obumarcie.
Tak? Bo Jezus tam umiera na krzyżu. Ale On daje życie z miłości do nas po to, żeby nam, żeby nas wyrwać z niewoli grzechu, zła i tak dalej, ale też żeby pokazać nam, pokazać drogę, w której człowiek może odnaleźć sens swojego życia. I tym sensem jest właśnie miłość, ale miłość, która wyraża się przez ofiarę, czyli przez życie dla kogoś. I tutaj w takiej przestrzeni naszej codzienności to nie trzeba szukać jakichś wielkich rzeczy, tylko popatrzeć na to, co jest dziś, tu i teraz. Skoro ja jako ksiądz jestem powołany do tego, żeby pójść za Jezusem, ja to odczytałem jako drogę swojego własnego powołania, to On mnie nieustannie uczy, żeby dawać siebie właśnie w tej służbie, czy poprzez tę służbę dla drugiego człowieka, przez głoszenie Ewangelii, przez sprawowanie sakramentów i, i wszystko inne, przez katechizację i, i tak dalej. Dla kogoś, kto żyje w małżeństwie, tak, taką, takim obumieraniem dla siebie, tak, jest, jest bycie w małżeństwie, jest, jest życie dla tej drugiej osoby, jest dawanie serca, żeby no, to małżeństwo jeszcze bardziej rozkwitało, jest dawanie siebie dla swoich dzieci, to jest jakby rezygnacja z siebie, z swoich własnych jakichś, nie wiem, oczekiwań, jakichś takich ludzkich aspiracji, może aspiracji to może złe słowo, ale takich właśnie ludzkich oczekiwań, w których człowiek z miłości daje ten czas swojemu dziecku, zamiast ten czas inwestować dla siebie samego, indywidualnie czy egoistycznie. Jezus tutaj mówi, że jeżeli pójdziesz tą drogą, jeżeli nie zawahasz się, czy nie przestraszysz się tego, że dawanie ciebie będzie kosztować, bo będzie kosztować. I to jest często cena, którą płacimy. To jest właśnie często trud, poświęcenie, ból, czasem doświadczenie jakiegoś niezrozumienia, nieprzyjęcia, odrzucenia i tak dalej. Czyli to jest takie umieranie, umieranie dla, dla swoich własnych oczekiwań, wyobrażeń i tak dalej, ale jakby owocem tego umierania jest nowe życie. Bo już tutaj, będąc tutaj w tym świecie, idąc tą drogą, ja już widzę owoc, bo to moje życie jakby nabiera zupełnie nowego sensu wtedy, kiedy umiem dawać siebie, kiedy staram się gdzieś umierać dla siebie po to, żeby, żeby dawać siebie innym, ale tak naprawdę to ja nie daję siebie. Ja tak naprawdę daję Chrystusa. Bo kiedy dajesz miłość, a wiemy, że Bóg jest miłością, to tak naprawdę dajesz Boga. Dzielisz się Bogiem z drugim człowiekiem. Dzielisz się Bogiem ze swoim współmałżonkiem czy współmałżonką, ze swoimi dziećmi, z parafianami i tak dalej, i tak dalej. I wtedy dopiero to przyniesie owoc. To jest piękny dar, który nam daje Chrystus Eucharystia. Wtedy, kiedy w czasie przeistoczenia On mocą Ducha Świętego sprawia, że ten chleb staje się Jego ciałem, Jego krwią, On tym pokarmem karmi miliardy, rzesze ludzi, którzy są zgłodniali, którzy zgłodniali są życia i On ten pokarm daje. I to jest też sens. On daje ciało, swoje święte ciało po to, żeby karmić nim ludzi, po to, żeby inni mieli życie. Daje siebie po to, żeby inni mieli życie. Jeżeli ktoś żyje tylko dla siebie i szuka tylko takich sposobów czy rozwiązań dla swojego życia, to w którymś momencie myślę, że może dojść do takiego wniosku, że to jego życie staje się puste. Że to życie staje się tylko takim, taką wydmuszką, bo jest ładne, ono jest zadbane, jest śliczne, ale tak naprawdę no jest puste. Bo jeżeli żyję tylko dla siebie, to tak naprawdę nie mam się czym ze sobą więcej podzielić, jak tylko tym, co mam. I to jest właśnie to, ta śmierć. Natomiast jeżeli potrafię dać siebie innym, to wtedy tak naprawdę śmierci nie ma. Bo to moje życie będzie się nieustannie pomnażać. Dzięki Bogu w sercach innych, ale też ono będzie miało swoją kontynuację w wieczności. Bo taka jest obietnica Pana. Kluczem do tego jest wiara. Tak zresztą zawsze będziemy do niej wracać. Czyli jeżeli uwierzę w to, że ta droga za Jezusem i naśladowanie Jezusa pomoże mi odkryć to, do czego jestem powołany i to, w jaki sposób mogę przeżyć swoje życie, aby być szczęśliwym, to do tego dojdę. To odkryję tą ścieżkę. Ale punktem wyjścia jest wiara. Więc myślę, że to jest też takie zaproszenie dla nas, abyśmy my jako wierzący ludzie, ludzie, którzy nazywają siebie chrześcijanami, prosili Pana o jeszcze większą wiarę, o jeszcze większe zaufanie, że ta droga, którą idę, jest tą drogą, która, którą mi, do którą, czy na którą mnie zaprosił Pan Bóg. Ja bym na tej drodze się realizował i w ten sposób osiągnął życie. A jeżeli szukasz, jeżeli jesteś człowiekiem, który nazywa siebie poszukującym, wątpiącym, no to spotykaj się z Jezusem. Wsłuchaj się Jego, wsłuchaj się w Jego słowo. Staraj się tym słowem żyć w tym sensie, żeby stawiać sobie pytania odważne i w tym słowie też szukać odpowiedzi na te pytania. Ale też w okolicznościach życia, bo Pan Bóg też jakby odpowiada nam przez, przez właśnie przez życie, przez drugiego człowieka, przez okoliczności zdarzenia. Nie bój się. My wszyscy powinniśmy sobie stawiać takie pytania też i konkretne, trudne i szukać na nie odpowiedzi, bo właśnie jestem o tym gdzieś wewnętrznie przekonany, że Że w tym jest, że w tym tkwi sens naszego chrześcijańskiego życia, takiego dojrzewania do pełni wiary, do pełni zaufania. To tyle, co chciałem się, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, z czym chciałem się z Wami podzielić. Życzę Wam pięknego i wspaniałego dnia. Szczęść Boże.